Siemanko, z tej strony Kaczorek, a dzisiaj omówienie 67 chaptera mangi Boruto. Dzieje się, a to dzieje, zapraszam do omówienia. Zacznijmy od tego, że na okładce można zobaczyć młodą Aidę, a sam chapter nazywa się Rift, czyli po prostu szczelina. Młody Boruto leży na glebie, Naruto rozpacza, a Aida przypomina Kodowi, że nie użyje Kawakiego jako pokarmu. Nagle Kodo uwalnia Shikamaru i wycofuje się, ale Kawaki na to nie pozwala i zmierza w jego stronę. Mówi też, że zabił Boruto, czyli swojego brata, dla siódmego. Kawaki ewidentnie chce zabić Kodo. Kodo nie jest w stanie uwierzyć, jaką moc posiada Kawaki. Naruto rozpacza, a Shikamaru kładzie ramię na jego barku. Shikamaru nagle krzyczy do Naruto, aby się ogarnął, ponieważ była to decyzja Boruto. Kawaki wpada w jakąś furię i przytłacza Kodo swoją siłą oraz wypowiada słowa, że kto skrzywdzi siódmego, zginie. Kawaki wystrzeliwuje promień w Kodo, ale to Kawaki dostaje swoim własnym promieniem. Naruto oraz Shikamaru są w wielkim szoku, co tutaj się dzieje, a Kawaki leży na ziemi po swoim własnym ataku. Nagle brat Aidy, czyli Demon, się obudził. Kodo przyciągnął go przez swój pas i każe wracać oraz dziękuje za ratunek, ale Demon chce dołączyć do walki, ale Kodo wpycha go z powrotem oraz potwierdza Aidzie, że Kawaki żyje. Kodo się wycofuje i to pewnie Demon odbił atak Kawakiego. Naruto i Shikamaru myślą, co zrobić z Kawakim. Naruto mówi, że to nadal członek jego rodziny, a Shikamaru nie może w to uwierzyć, ale nagle Boruto się budzi, a rana w klatce piersiowej zagoiła się, a w tym miejscu widzimy znak karmy. Nagle czas się zatrzymuje i pojawia się Momoshiki. Wiadomo, że jeśli naczynie umrze, to Otsutsuki też, więc Momoshiki go uratował. Zatrzymując czas i samą karmą naprawił on organy Boruto oraz wziął on 18% danych od samego Boruto oraz że już nigdy nie zostanie wskrzeszony. Nagle młody Boruto się śmieje, ponieważ wygrał z Momoshikim. Syn Hokage osiągnął swój cel, ale Momoshiki odpowiada, że Boruto to 100% Otsutsuki i jego przeznaczeniem jest pokarm dla boskiego drzewa. Mówi też, że to ostatni raz, gdy mu pomaga. Przenosimy się do Aidy i Demona. Aida pyta Kodo, jak chce dotrzeć do Amado, a on odpowiada, że już zrobił pewne kroki i tutaj jest koniec chaptera. No i tutaj na sam koniec chciałbym wam powiedzieć, że teoria mówiąca o połączeniu siły Boruto i Momoshikiego jest bardziej coraz całkiem realna. Z tego powodu, iż chyba teraz Momoshiki będzie mieszkał po prostu w Boruto, tak jak Kurama mieszkał w Naruto. Mówi wam to coś? Czy połączą siły? Widzimy się w następnych odcinkach. Yo!